Elo!
Elo!
Dzisiaj budujemy dom.
Dzisiaj będziemy dom.
Nikodem mnie oczywiście naciągnął na to, to nie był mój pomysł, jakby co. No i słuchajcie, budujemy dom z tej terakoty, no to widzimy się, jak już ją uzbieramy. Pa ile kopaliśmy? Mamy tyle, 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 proszę bardzo.
Ale wierzcie co, no bo jak zobaczycie, no to będzie wielka różnica.
No, o ja, dobra, i ej, patrz, mały, a nie, to nie jest mały. I jak budujemy?
To jest duży.
Jak to budujemy?
Nie, ale najpierw pokaż te zniszczone rzeczy przeze mnie.
No bo tutaj było to i nie robiliśmy tego na creative, jakby co, to robiliśmy na siłę.
To na tym to nie ma żadnego game moda.
No nie. I teraz tutaj chyba zaczniemy chatę budować, chatę kowa.
Na wodzie?
No pewnie! Ja miałem taki pomysł, żeby zawsze chciałem mieć chatę na wodzie i w końcu...
No i teraz możemy się sprawdzić. Ja zaraz wracam.
Dobra, budujemy dalej.
No musiałem wyjść na chwilę.
A co robiłeś? Siku? Wydmuchałeś nos?
Nie, nic, tylko sobie, to jak patrzę, tylko sobie zrobiłem kółeczko.
A chyba dlatego, że chciałeś się przejść.
Tak, chciałem się przejść. No bo nie miałem ruchu.
A. Nie miałeś ruchu? No ja też mało teraz mam ruchu. No bo dzisiaj nie miałem WF-u, bo w piątki nie mam WF-u. W ogóle mam mało ruchu.
Dzisiaj też nie mieliśmy. No, tylko trochę ruchu nie biegaliśmy w przedszkolu.
Ja chyba dzisiaj nawet tysiąca kroków nie zrobiłem. I ja chyba zrobię tak. Ja chcę, żeby ten dom był tak w połowie na wodzie i w połowie tak, no wiesz, no na lądzie. I chcę, żeby tak to właśnie wyglądało. Pierwszy stak poszedł.
Pam, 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 pam.
Papa, pierwszy staku było fajnie.
A jaki duży robimy?
Słucham, co mówisz?
Jaki duży robimy?
Taki w sam raz, żeby się tam zmieściło parę tam przydatnych rzeczy.
Właśnie.
Ej, nie ruszaj mi myszką! Ej, nie ruszaj!
Ciekawe co może.
O, i tak to będzie, patrz, tak będzie to wyglądało. O, i to będzie tak nachodziło na wodę.
Jaki duży. Pić mi się chce, wiesz?
Pić ci się chce?
No tak.
Tata mówił, że nam przecież przyniesie kolę.
Okej. Co?
No wujek, przynieś mi piwo!
Wujek, przynieś mi piwko!
Tego koloru. No kurde, i teraz muszę kopać 4 godziny to.
Ile jeszcze mam?
W sumie gorzka ta kola.
Gorzka kola? No to chyba kola zero.
No. Gorzka ta kola. Bardzo gorzka. Fuj.
No rzeczywiście troszkę gorzka. O, zbieramy dalej. Ile mamy? 21 dopiero. A ja już chyba z 4 godziny. Zebranie wieśniaków. Pa, już mam pół staka.
Ilu?
No to jest już za mocno. Nie chodziło mi o to.
Nie! O to ci chodziło właśnie. No jestem fanem Paliona, a Palion się drze, a Wojan się też drze, więc ty musisz też się drzeć.
Nie Dobra.
Nie tak, nie o to mi chodzi.
A o co ci chodzi?
Mi chodzi o to, <laughs> że tak musisz głośno mówić. Nie tak.
Idę sobie do przedszkola!
No ale nie tak! No mów tak, no mów tak.
Jak mam mówić?
Tak mów, czyli mów tak jak Wojan, no to tak po prostu mów tak, nie jak ja teraz powiedziałem tak, nie no to wtedy, no to ty tak mów do widzów.
Mhm. Mhm. Tak. Tylko ten domek jest naprawdę, patrz, gorszy, patrz.
To prawda.
I tutaj chcę, żeby było takie wejście na balkon. Jakoś to rozkminię.
Nie.
No co, no. No to dopiero początek budowy.
Czyli będziesz musiał zrobić. Ej, a to będą Nikodemowice, wiesz dlaczego? No bo ja,
Przepraszam, że tak natychmiastowo włączyłem cięcie, ale tata mi, ojciec mi wbił do pokoju po prostu.
który ma 45 lat.
46 prawie już.
Co?
No. Chyba piętra nie robimy, co? Nie będzie to duży dom.
A mój tata ma 38 będzie miał w roku, któregoś marca.
Mhm. Twój tata ma w marcu?
No tak.
Co?
No tak.
A którego, wiesz?
Nie. Z tego.
18? O, a mój tata ma 10.
Czyli o 8 dni, czyli o jeden dzień więcej.
Jaki jeden dzień więcej? Kurde, mi się zaraz już skończy ten budulec. Będę musiał iść dalej. Patrz.
A z tego zrobić dach?
Dach, no nad tym też się zastanawiam.
A co zrobić z tego żółtego?
Może dach zrobię z tego żółtego.
No tak, może.
Mhm.
Tylko że się nie da zrobić tego
Mhm, szkoda.
No tak, no było fajnie. Urodził marca?
10.
10 marca, no to tylko tydzień i jeden dzień więcej.
No i wiedziałem, zabrakło mi. Wiedziałem. Jaki to był kolor?
Ja cię nakopię, wiesz? No to był taki bardziej...
A, ten to był, tak? Mam nadzieję.
Mogę nakopać?
Tak, to był ten.
No.
Pa, domek wygląda nie najgorzej.
No tak.
Ale ja nie jestem też takim super budowniczym, powiem ci.
Jesteś super, super, super stonem.
Jestem kopertą.
Kopernik coś powie. Jaś?
I Małgosia.
Jaś na fy.
Jaś pocztówka.
Jaś fasolka.
A, Jaś fasola.
Pamiętasz, jak to oglądaliśmy kupce?
Jasia fasoli są odcinki.
Teraz te piątki. Poczekaj, ale zrób tutaj na...
Czekaj.
Poczekaj, zrób to na 4.
Może z tego zrobię sufita. Albo nie, czekaj. Może sufitu w ogóle nie będzie. Będzie taki jakby mały daszek. O, no i kolejna noc.
Nocka.
Nocka.
A nie, ale nie rób tak dużo cięć, no bo ty jesteś na cień.
Mhm. A ty myślisz, że odcinki mogą trwać 20 minut? Mogą trwać tylko 15 i nic więcej.
Co?
Tak. A co, nie wiedziałeś?
No mówiłeś mi, ale chyba możesz... Skoro że nie możesz zrobić live'ów.
Mhm. I czekaj, nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi. Tutaj będzie tak dookoła, zaraz się przekonasz, o co mi chodzi.
W sumie lubię żółte dachy.
Mhm. A lubisz kolor żółty? Bo ja tak, no, lubię żółty.
No ja lubię żółte takie bardziej ciemne, tak jak ten.
Mhm. Ten żółty jest spoko.
No tak.
Tylko zastanawia mnie to, jakie płotki tutaj dać, a może szkło? Tak, szkło damy na tym balkonie.
No bo szkło jest najlepsze.
No, a najlepsze jest czarne, ale wtedy potrzebujemy czarny barwnik.
Tak.
Ej, no nie, no ta terakota już nam się tak kończy szybko.
Nie, ale jeszcze jeden szlak jest mamy.
No tak, no ale wiem, no ale no to już, no już trochę zużyliśmy tej terakoty. Ej, ale patrz, my mamy coraz mniej serc.
No właśnie, nie ma żadnego jedzenia.
No bo spadamy stąd w ogóle.
A to jest mój kłodzik.
Taki płodzik.
Głodzi, czyli głos.
O, no trochę nam już tutaj spadł.
Ale masz cięcie?
Nie mam. Już robimy dach.
Ach, ach, ach!
Ach. Robimy ach.
Jak coś, to tego nie robimy na game modzie.
No bo nie oskarżajcie nas o takie rzeczy, że przełączamy się na game moda i w ogóle zaraz nam w ogóle zabraknie tego, no to będziemy musieli więcej tego nazbierać.
No właśnie. No. No. Ale muszę zobaczyć, że my to zbieramy.
No bo inaczej nam nie uwierzycie pewnie, że to robiliśmy na zwyczajnym survivalu.
Ale wiesz, że tutaj coś przebiegało w oknie?
Co znowu przebiegało w oknie?
No coś tak przebiegało tak szybko.
Nie widzę, nieważne, nieważne. Patrz, mi się to już kończy, to zaraz uzbieramy więcej.
Jakby tak...
Ach, uzbieraliśmy staczek, Nikodem to w ogóle zbierał.
No właśnie.
I jeszcze nie mam zielonego pojęcia, czy to jeszcze nam wystarczy, co?
No właśnie!
No właśnie!
Nie, ale tak nie pachnie jak coś, wiesz?
No ale trzeba słychać, żeby widzowie nas słyszeli.
No właśnie! No właśnie!
No właśnie!
Ja powinienem powiedzieć ale, a ty powiedziałeś się, a ty powiedziałeś...
A wiesz, że przywitanie Paliona to jest ale, ale!
No i muszę sobie
A wiesz, że ja też jestem fanem Paliona, ale chyba jestem większym fanem Wojana.
no bo ja jestem największym fanem Paliona.
Mhm.
To on też robi zielony i lubi nawet te same rzeczy co ja.
Mhm. Mhm. Czyli no Minecrafta, ale ja też lubię Minecrafta na przykład. A wiesz, ile odcinek trwa?
Ja.
11 minut.
A ty masz cięcia?
Nie mam. Oj, tutaj będą okna.
No to musisz... A...
Jeszcze całego nie zrobimy, bo jeszcze tutaj okna trzeba będzie dorobić, prawda?
No tak.
Ale będziemy w fajnym domku mieszkać, co?
No.
Dosyć fajnie wygląda. O, tutaj jeszcze dodamy jakieś okienka. Mhm. I tutaj będzie
A na teraz to możemy kończyć.
na taras, tutaj będzie wejście na taras. I teraz możemy już odcinek kończyć. Jeśli wam ten odcinek się spodobał, dajcie łapki w górę.
Linek się bo... Subskrypcję zostawcie.
No, dla...
Dzwoneczek i napiszcie komentarz, jak się udał dom.
No i musicie zobaczyć, czy przycisk jest szary. Kiedyś przycisk jest czerwony, no to kliknijcie w niego, żeby stał się szary.
No i jeszcze, no taki, no jak to podobno jak się kliknie subskrypcję, no to wydaje jakiś głos, więc sprawdź, czy
I dzwoneczek!
I sprawdź, czy to nie jest kłamstwo. Ale nie wiem, czy to jest kłamstwo.
Dobra, żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I
Elo!
cześć!
Elo!